Jeszcze parę lat temu, akredytując dziennikarza na konferencję, były coś takiego jak photo op, czyli photo opportunity. Miałam problemy z tym, no bo jestem przedstawicielem radia, a jednocześnie chcę zrobić zdjęcia. No i pytanie brzmiało, dlaczego? To były te czasy, kiedy dopiero powstawała strona internetowa. Nie było przyzwyczajenia do tego, że radio potrafi istnieć w internecie, ale nie tylko jako transmisja treści, które podajemy na antenie, ale również dodatkowe medium z dodatkowymi materiałami, których i tak byśmy nie mogli pokazać na antenie. Więc rozszerzenie naszej pracy polegało również na wykształceniu naszych źródeł o, o nowe materiały. Czyli trzeba było nauczyć ludzi, że jeżeli przychodzą z wizytą do radia na wywiad, to mogą być filmowani. Jeżeli gdzieś pójdzie reporter, że będzie miał przy sobie telefon i będzie robił zdjęcia. No i główna zmiana, w radiu musiało się pojawić studio filmowe, operatorzy, czego do tej pory nie było, bo zwykle jeżeli potrzebne były takie materiały, taka osoba była wynajmowana lub no, własnym sumptem robiliśmy wszystkie materiały. Zmienił się też sposób pracy. No, musimy brać pod uwagę to, że radio jest konsumowane inaczej nieco. Konkuruje z nami internet, konkuruje czysty internet, konkuruje z nami telewizja, ale nadal radio jest najbardziej postrzegane jako medium towarzyszące i najbliższe człowiekowi.